Cześć, siemanko. Jak już zapowiedziałem wcześniej, to będzie przedostatni odcinek z turnieju World Cup 2022 w Katarze, w którym sobie podsumujemy wydarzenia z ostatnich dwóch meczy, najważniejszych meczy tego mundialu. A więc przejdźmy do pierwszego meczu, Chorwacja-Maroko, wynik 2-1. Chorwacja zasłużenie, na pewno postawa Livakovicia mnie zachwyciła, zresztą to o tym będę mówił też podczas ostatniego odcinka związanego z mundialem, który się ukaże w najbliższym czasie. Maroko jednak pokazało, że nie są chłopcami do bicia i potrafią grać. No tak jak mówię, no to a propos wszystkich zawodników będę się troszeczkę bardziej rozwodził w innym odcinku. No Chorwacja wygrywa w 90 minutach 2-1. Na szczególną uwagę zasługuje gol Orsicia, który strzelił w 40 chyba pierwszej czy drugiej minucie, coś takiego. No bardzo ładna taka wcinka. Bramkarz to dotknął, sparował tylko na słupek, ale od słupka wpadło do bramki, więc naprawdę bardzo ładny gol. No a Maroko nie zdołało odpowiedzieć, a zresztą gole padały tylko w pierwszej połowie, gdzie tak naprawdę w pierwszych 10 minutach padło od razu dwa gole. A dokładnie to tam jeden po drugim w ciągu 3 minut. Więc naprawdę też bardzo ciekawy mecz. Na pewno oddał ten mecz w stosunku do całego mundialu, do takich słabych meczy i tak dalej. Na pewno bardzo ciekawy był. No i ostatnim meczem był finał, wiadomo. Jak pewnie już też wiecie, Argentyna wygrała. Zasłużenie naprawdę. Prowadzili do 90 minuty prawie, do 80 minuty 2-0. Wtedy niesamowity Kylian Mbappé wszedł, pozamiatał, strzelił naprawdę bardzo ładnego gola, dosłownie minuta po minucie. W 80, 81. W tej 81 naprawdę bardzo ładny ten gol wpadł z takich nożyc, złożył się w polu karnym, gdzie nikt tego tak naprawdę by już nie zrobił. W dogrywce padły jeszcze po jednej bramce, też Argentyna pierwsza strzeliła gola, później Francja. W pierwszej połowie jeszcze na samym początku meczu, około 10 minuty, też trzeba zwrócić uwagę, że Lloris został sfaulowany dosyć mocno i no tam przez chwilę cierpiał na boisku, ale udało mu się wrócić do tego meczu i dograć go do końca. No ale niestety w karnych Argentyna, Francja, niestety dla Lorisa Francja przegrała w karnych. No a Argentyna wygrała, tak jak Messi tego chciał i zapowiadał, że będą walczyć o zwycięstwo. Nie powiedzieli, na samym początku od razu mówili tak, więc dotrzymali słowa i no gratulacje, dziękuję Messi, naprawdę dziękuję. No a tak w ogóle to jeszcze był pewien polski wątek, jak możecie się domyśleć, o kogo chodzi w trakcie tego finału. Oczywiście sędzią głównym był Szymon Marciniak i pomagał mu też Tomasz Kwiatkowski. Jeszcze jeden, tylko do końca już nie pamiętam, jak, ale naprawdę występ był bardzo dobry Polaków właśnie, sędziów. Ani razu nie korzystali z waru. Wszystko Marciniak robił no wybitnie, naprawdę wybitnie. No nie ma do czego się przyczepić nawet. Więc no naprawdę chapeau bas i mam nadzieję, że więcej takich meczów będziemy mogli oglądać, które będzie sędziował nasz rodowity sędzia Szymon Marciniak. Bo naprawdę to jest absolutny top. A jeszcze wracając do ogólnego wydźwięku meczu, ogólnego podsumowania meczu, to to jest naprawdę jeden z najlepszych meczy, jakie oglądałem, jak nie najlepszy, w ogóle od kiedy pamiętam. Naprawdę to jest znakomity finał. To jest, no, nawet nie mogę tego opisać w słowa, bo to jest aż tak dobre. Więc naprawdę wow. Wow, wielkie wow, że takie coś udało się zaobserwować w finale Mistrzostw Świata, które były zorganizowane w tak kontrowersyjnym kraju jak Katar. Ale o tym więcej w kolejnym odcinku. Na dzisiaj do widzenia. Tak jak już mówiłem, jeszcze nagram jeden odcinek na temat mundialu, podsumowanie ogólnie, moje zaskoczenia, rozczarowania, coś takiego mniej więcej. No i co? Na dzisiaj do widzenia, do zobaczenia, do następnego. Cześć!